Cofamy się w czasie dość długo, daleko, bo do trzeciego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Z tym, że trzeci listopad to tak wczesne godziny poranne. Od drugiej, gdzieś do drugiej trzydzieści w nocy, nad ranem. W niewielkiej wsi Rzepin w powiecie starachowickim pod Kielcami, nie tak daleko mnie tak naprawdę. Wywiązuje się w tej małej Rzepinie konflikt rodzin, które dzisiaj, powiedziałbym, miało podłoże gospodarczo-korwinowe. Już wydaje mi się, że tutaj osoby odpowiedzialne za tę zbrodnię byliby wielkimi zwolennikami ideologii zamordyzmu, bo technicznie rzecz biorąc wszystko rozeszło się o niechęć płacenia podatków. Przynajmniej taki podawali powód Zakrzewscy, czyli ci, którzy są sprawcami tej zbrodni. Zakrzewscy mieli najbogatsze gospodarstwo w całej wsi. Byli najbogatszymi gospodarzami, ale podatków płacić nie zamierzali. No i kłócili się o to z sołtysem. No dochodziło już do tego stopnia, że sołtys musiał po prostu tutaj pomagać w yy, egzekucji komorniczej, żeby te podatki w jakiś sposób od Zakrzewskich odebrać. Owym sołtysem był czterdziestopięcioletni Mieczysław Lipa. Pochodził z długiej rodziny sołtysów wsi Rzepin, więc jakby powiedzieć rodzinna tradycja, że mężczyzna od Lipów był sołtysem w Rzepinie. Podobno Zakrzewscy mieli z Lipami jeszcze inne utarczki. Konkretnie wiadomo, o co chodzi. W sądzie mówili, że bo to byli źli ludzie po prostu. O co tak naprawdę poszło, nie wiem. Myślę, że po prostu o dumę, urażoną dumę, że skoro Zakrzewskich się dużo ludzi bało w Rzepinie, gdyż byli poniekąd nieobliczalni, kilku paru z nich było skazywanych za napady, za pobicia, za rozboje, za kradzieże. A że nie, skazu- nie skazywanych, tylko właśnie tu jest cały problem, podejrzewanych. Wszystkie zarzuty przeciwko nim były przez długie lata odrzucane. Odrzucane dlatego, że trzech panów Zakrzewskich, Józef i starszy syn Czesław i młodszy syn Adam, mieli plecy w miejscu, w, w rejon, sądzie rejonowym pewnego pana sędziego, który w zamian za jakieś tam przyjemności z ich strony, usługi nielegalne. Po prostu wszystkie sprawy przeciwko nim anulował, tak? Ukręcał im łeb. No i Zakrzewscy czuli się bezkarni. A się okazuje, że już w momencie napadu na rodzinę Lipów Zakrzewscy mieli na swoim koncie trzy morderstwa. Zakrzewscy mieli trzy morderstwa również, powiedziałbym, urzędników państwowych tak naprawdę. Te ich morderstwa mogły być po prostu motywowane większą chęcią zysku już i tak najbogatszego gospodarstwa lub, co nie można wykluczyć, zlecenia na tych ludzi yy, po prostu zostały im narzucone przez kogoś innego, może nawet przez tego tajemniczego pana sędziego ze Starachowic. W każdym razie rozeszło się o pieniądze. Decyzję o wymordowaniu rodziny Lipów Zakrzewscy podjęli niemalże rok wcześniej. Czekali prawie rok. Nie wiem, czy się nadarzy specjalna okazja, a może czekali właśnie na konkretną noc, bo wiedzieli, że w ten dzień poprzedzający noc sołtys Lipa Mieczysław zebrał ostatnie raty podatków ze wsi, a jeszcze się tak złożyło, że sam sołtys dostał zaledwie parę dni wcześniej spory kredyt z banku na budowę domu, więc tej gotówki miał no grubo prawie sto tysięcy złotych. I Zakrzewscy o tym wiedzieli. No na pewno drugiego listopada, czyli zaduszki, to była wtedy niedziela, nic nie zapowiadało, że niedługo ma już dojść do okrutnej w zasadzie tragedii śmierci pięciu, ale tak naprawdę sześciu osób, co też jest często pomijane w innych materiałach tutaj podcastów kryminalnych, że tak naprawdę ofiar było sześć, nie pięć. Więc mamy tak, w domu Lipów mieszkało pięć osób. Wspominany już wcześniej sołtys Mieczysław Lipa, jego matka Maria Lipa, osiemdziesiąt jeden lat miała, jego bratowa Zofia Lipa, pięćdziesiąt cztery lata, jego bratanek Władysław Lipa, dwadzieścia siedem lat i Krystyna Lipa, żona Władysława, osiemnaście lat. Tylko że Krystyna była w zaawansowanej ciąży, więc tu jest moja szósta ofiara. To jest to nienazwane nigdy dziecko, które przecież również straciło tamtej nocy życie. Plan Zakrzewskich był sprytny.
Jak, jak i podczas tych trzech poprzednich akcji zabójstw również. Wiedzieli, jak podejść ofiary, byli na to przygotowani. Oczywiście mózgiem całej operacji był ojciec Józef, prawie siedemdziesięcioletni mężczyzna. Czesław miał czterdzieści parę lat i Adam dwadzieścia cztery lata. Adam podobno nie chciał tutaj mieć za bardzo udziału w tej zbrodni. Jaka była prawda? Nie wiadomo. Prawdą jest jednak, że podczas wcześniejszych morderstw Adam udziału nie brał, no bo był jeszcze młody. Minęło parę lat, więc nie nadawał się. Być może dlatego nie był przygotowany. No ale żeby zabić pięć osób, to dwójce może być ciężko. Dlatego ojciec zdecydował się wziąć na akcję i Adama. Włamali się na podwórze domu Lipów przez okienko w piwnicy. I to była właśnie już druga w nocy trzeciego listopada. Chcieli wybawi, wy, wy, wywabić kogoś z domu, żeby po cichu wejść do środka. No, żeby to zrobić, otworzyli oborę i wygonili na podwórko jałówkę, krowę. Krowa zaczęła robić hałas. Na podwórko wyszła Zofia, pięćdziesięcioczteroletnia bratowa Mieczysława. Od razu na podwórku została zabita przez Józefa ciosem, w zasadzie siekierą, i dobita przez Adama, po czym trzech zbrodniarzy wpadło do domu Lipów. Tam rzucili się na śpiącego Władysława, jego śpiącą żonę Krystynę. Czesław zadał Władysławowi pięć ciosów siekierą. Po tych pięciu ciosach Władysław po prostu spadł z łóżka bez życia. Krystyna w ciąży też została mocno zraniona, później dobita motyką przez Adama. I Józef rzucił się na Mieczysława, żądając od niego pieniędzy. Mieczysław mówił, że nie ma pieniędzy, że pieniądze już oddał do banku, co oczywiście wiadomo było, nie było prawdą i Józef o tym wiedział. Zmusił więc Mieczysława, żeby oddał mu te pieniądze. Okazało się, że pieniądze były schowane w materacu, w sienniku matki Mieczysława, Marii.
Gdy tylko oczywiście Józef dostał pieniądze, zabił Mieczysława i jego matkę. Po wszystkim szybko rozkazał swoim synom przyniesienie dwóch snopów siana ze stodoły do domu. Włożyli to siano i podpalili. Wybuchł mocny ogień. Zaraz zlecieli się inni sąsiedzi. Próbowali wyważyć drzwi, tylnie drzwi, bo wiedzieli, że przednie były specjalnie zamykane na takie specjalne zamki. Ciężko byłoby je tutaj otworzyć, więc wyważyli tylnie drzwi i zaczęli wynosić ciała Lipów, ratować ich. Tak im się przynajmniej wydawało. Oczywiście Lipowie już wtedy nie żyli, chociaż podobno sama Krystyna miała jeszcze wyczuwalny puls, mówił jeden z sąsiadów, kiedy wynosili ją z domu. Kiedy przyjechała karetka, pulsu już nie było. Oczywiście na początku wszyscy wierzyli, że doszło do nieszczęśliwego wypadku, do zaczadzenia, uduszenia przez dym, ale no, nie trzeba było długo czekać na wątpliwości, gdy sąsiedzi zaczęli na sobie odkrywać ślady krwi. Jak wiemy, ludzie od zaczadzenia nie krwawią. Zanim przyjechała policja, zanim przyjechała straż, to wszystko trwało dość szybko. Zorientowali się, że ciała Lipów są po prostu porąbane. Liczne ślady, liczne ślady ciosów, siekiery, motyk i noża. Co ciekawe, Zakrzewscy mieli również broń przy sobie, Mausera i rewolwer Nagant, ale nie strzelali. Wszystkich zabili bronią ostrą, w sensie no, ciosami, tutaj siekier, motyką i nożem. Sam Józef z Czesławem uciekli z miejsca zdarzenia. Adam został, pomagał strażakom gasić pożar. Wydawało się, że później w procesie wydawało się, że Adam żałował, że został po prostu przez ojca i brata zmuszony do udziału w tej zbrodni. No i cóż, rozpoczęło się oczywiście dość żmudne i długie śledztwo. Pożar sprawił, że w zasadzie żadne ślady się nie zachowały.
I milicja miała naprawdę trudny orzech do zgryzienia. Kto mógł Lipów wymordować. Na początku było dużo podejrzanych. Szukano ich w Starachowicach, w Kielcach, wśród różnych taksówkarzy, świadków szukano, jakoby kto by się tam dziwnie zachowywał, jakieś podejrzane auta się nie pojawiały, nieznajomi się nie kręcili. Wielu było takich kandydatów na, na zbrodniarzy. W końcu ograniczono się do czterdziestu. I z tych czterdziestu coraz bardziej zaczęto spoglądać na rodzinę Zakrzewskich, a dokładnie na Czesława. No, żona nie dała mu alibi, że tej nocy był w domu i Czesław trochę tutaj zrobił skuchę, bo zaczął zganiać na swojego sąsiada. Sąsiadowi podrzucił różne rzeczy skradzione z domu, z domu Lipów, trochę pieniędzy. Później udawał głupiego, że on widział, jak sąsiad te rzeczy tam chował. A, oczywiście sąsiad miał alibi, to nie był on. No ale to dziwne, podejrzane zachowanie Czesława tutaj już w zasadzie nie pozostawiało milicjantom z Kielc i prokuraturze wątpliwości, że on był jednym tutaj z głównych morderców. Tylko jak to teraz udowodnić? Dowodów nie ma żadnych, są tylko poszlaki. Na wsi <clears throat> to nie było tak jak w sprawie Połanieckiej, że ludzie się bali mówić, tylko naprawdę nie wiedzieli, kto to zrobił. Dlatego yy, nie mieli nawet co mówić, nie? Nie było świadków. Aresztowano Czesława w lutym siedemdziesiątego roku. Jako powód użyto tego, że kradł drewno z lasu. Nielegalnie oczywiście, więc to im dano powód, żeby Czesława zatrzymać w więzieniu. Tam go próbowali wypytywać, zmuszać, przyznania się, Czesław nic, ze strachu raczej przed ojcem, tutaj nie wygadywał się. No ale w końcu ktoś wpadł na pomysł, żeby do celi, gdzie siedział Czesław, podstawić mu agenta. Nie wiem, jakim był ten agent. W aktach figuruje po prostu jako agent. Czy to był jakiś milicjant, czy to był osoba cywilna, nie wiadomo. No, po wielu tygodniach ciężkiej pracy agentowi w końcu udało się e, namówić Czesława do przyznania się do winy, a zrobił to w bardzo specyficzny sposób. Nastraszył Czesława, że za to, co zrobili Lipom, czeka ich po prostu stryczek. Jedyne, jak, jedyne, co mogą zrobić, żeby się uratować, to poprosić o pomoc Wolną Europę. Żeby tę Wolną Europę do tego poprosić, to trzeba napisać do nich list. I Czesław taki list napisał i przyznał się w nim do zabójstwa rodziny Lipów oraz tych trzech poprzednich zabójstw mężczyzn. Udokument- uzasadnił to walką z komunizmem. Ciężko teraz zrozumieć, jakie tutaj miał motywację Czesław, czy naprawdę wierzył, że zostanie uratowany przez wolną Europę, czy w ogóle wierzył, że jego tutaj biedne uzasadnienie tych mordów sprawi w jakikolwiek sposób, że coś mu w ogóle uwierzy w to, co on tam w tym liście napisał? Nie wiadomo. Później pojawiły się właśnie sugestie, że Zakrzewscy byli mężczyznami o bardzo ograniczonym intelekcie, albo takich udawali. Z tym, że jak oglądamy ich proces, który był oczywiście, relacje były pokazywane w telewizji, na żywo w zasadzie, to widać, że oni tam kręcą, zwłaszcza Józef, ojciec. Kręcą, zmieniają swoje zeznania, udają głupich, udają. Bo oni wybierają sobie, na jakie pytania odpowiadają, na jakie pytania nie odpowiadają. No, aresztowano oczywiście Józefa i tego Adama. Dokonano również wizji lokalnych, znaleziono ukradzione pieniądze, znaleziono e, różne inne rzeczy ukradzione z domu e, Lipów, a najbardziej jednak takim już podstawowym dowodem był skradziony zegarek Mieczysława Lipy, który miał na, na swoim blacie namalowane kwiatki. To były kwiatki namalowane przez kolegów z wojska i to był bardzo w zasadzie unikat. No i skąd zegarek Mieczysława Lipy znalazł się w posiadaniu Zakrzewskich? Nie? To był dowód już tutaj konkretny. Wydało się, że byli oni chronieni przez tego sędziego, który również maczał palce w tym śledztwie, bo prokurator wydał zgodę na założenie podsłuchu w domu Lipów.
I ten brudny sędzia poinformował o tych... Za... O, czekajcie, nie w domu Lipów, tylko w domu Zakrzewskich. I ten brudny sędzia przekupiony poinformował o tym Zakrzewskich. Dzięki temu podsłuch nie nagrał żadnych kompromitujących rozmów, bo Zakrzewscy wiedzieli, że są podsłuchiwani. Czesław trochę żałował, że to zrobił, ale raczej nie. Najbardziej żałował tego Adam. I rzeczywiście później już, kiedy wydało się, że tutaj udawanie głupiego, hmm, udawanie niewinnych, udawanie głuchych, niepiśmiennych, tutaj w ogóle różne były teatry na sali sądowej i w czasie przesłuchań. Kiedy to się już nie udawało, Józef i Czesław zrozumieli, że oni i tak pójdą na stryczek, ale chociaż uratują Adama. Adam wykazywał pewne, pewną skruchę. Był broniony przez brata i ojca, że nie chciał tego robić, że zrobił to wbrew swojej woli, że był przez nich zmuszony, zastraszony. I sąd tych zeznaniom uwierzył. Adama więc nie skazał na karę śmierci. Za to Czesława i Józefa już jak najbardziej. Powiesili ich dość szybko w Krakowie. Adam dostał dwadzieścia pięć lat, ale po kilku latach i tak się w więzieniu powiesił. Pojawiają się również głosy, że Zakrzewscy byli podstawionymi tutaj oprawcami. Że tak naprawdę ta sprawa albo ten kąt polityczny tej walki z komunizmem, nadziei na ratunek z wolnej Europy. Czesław wierzył, że w czasie wizji lokalnej helikopter przyleci i go zabierze i polecą razem do wolnej Europy, zostanie uratowany. O czym wszyscy oczywiście milicja z prokuraturą wiedzieli, bo wszystko te informacje przekazywał im ten ich agent podstawiony w celi. Ja jednak uważam, że to był tylko dodatkowy spin-off całej tej sprawy, nałożony już przez samo państwo, pokazujące, no, jakich tutaj sojuszników w Polsce ma wolna Europa. Morderców, zwykłych yy, zwyrodnialców i morderców.
Myślę, że to byłaby świetny anty-P R, tutaj pokazujący, dlaczego to tak naprawdę wyglądało. Dlatego również była to tak sprawa bardzo medialna. Pokazywali ją w całej Polsce, wiadomo, w telewizji. Pozwalano tłumowi gapiów przychodzić na rozprawę, czekać przed sądem. Yy, mówiono głośno o tym, jak bardzo ludzie chcą dokonać samosądu na Zakrzewskich, co poniekąd się im udało, bo w Rzepinie ludność doszła do wniosku, że po Zakrzewskich nie może zostać kamień na kamieniu. Ich gospodarstwo rozkradziono i w zasadzie wyburzono samowolnie. Dwie kobiety, które tam zostały, matka Czesława, jego żona, uciekły. Matka zmarła niedługo potem. Żona całkowicie się odcięła, nie wiadomo, co się z nią później działo. I rzeczywiście po Zakrzewskich nie pozostał kamień na kamieniu i nikt nie wołał ludzi do opamiętania się. Bo w zasadzie po co? Rzeczywiście po takich ludziach nie warto zachowywać pamiątek. Pozostaje jeszcze kwestia tej choroby psychicznej. I słuchajcie, czy rzeczywiście ludzie ograniczeni inteligentnie byliby w stanie z-, utrzymać, zorganizować najbogatsze gospodarstwo w sołectwie? No nie wydaje mi się. Oni się potrafili dogadać, oni się potrafili ustawić, potrafili normalnie pracować. Jedyne co, no to czuli, że mają szerokie plecy i przeszkadzało im bardzo płacenie tego podatku. Pomimo tego, że przecież było oczywiście ich stać na ten podatek, pomijając już tutaj tą kwestię. Byli na tyle mądrzy, że gdyby nie przyznanie się Czesława, który pewnie miał tam jakieś jednak wyrzuty sumienia, to ta sprawa nigdy nie zostałaby wyjaśniona. Nie dość, że ta, to jeszcze te trzy poprzednie morderstwa również nie. Oraz jedno jeszcze dodatkowe usiłowanie morderstwa. Wszystko to by po prostu na wieki wieków pozostało tajemnicą. Także bez problemu dokonali ośmiokrotnego morderstwa, nie pozostawiając po sobie żadnego śladu. No wątpię, żeby osobom chorym psychicznie czy jakimś ułomnie inteligentnie się to tak udawało. Także to było udawanie głupich, udawanie po prostu pokrzywdzonych, jak to Jezu, Józef tam wykrzykiwał, o Jezus Maria, co mi się tu stało, nie?
Także różne te tutaj sugestie niektórych polskich kryminalnych podcasterów, że e, tutaj skazano chorych psychicznie ludzi, włożyłbym między bajki. A najbardziej jedna podcasterka mnie tutaj zszokowała swoją, mm, nie wiem, niekompetencją, nie wiem jak to nazwać. Poniekąd obwinianiem ofiary. Bo pamiętacie, jak Józef kazał Mieczysławowi pieniądze wyjmować? To kiedy Mieczysław to robił, jego matka zapytała się go, kto to jest. O co tu chodzi? Józef powiedział, to są Zakrzewscy, mamo. I wtedy ta podcasterka powiedziała, i tym właśnie sposobem Mieczysław wydał na swoją rodzinę i na siebie wyrok. Jakby ja pierdolę, nawet nie mogę tutaj nie przekląć, bo jakim cudem? Zofia Lipa już nie żyła, Władysław Lipa już nie żył, Krystyna Lipa dogorywała, a ona twierdzi, że to, że Mieczysław powiedział na głos do matki, że to Zakrzewscy, w jakiś sposób pozbawiło go życia. Jakby wcześniej Zakrzewski nie miał planu go zabić, tak? To mnie tak naprawdę dość zbulwersowało nawet. Nie wiem, z jakiej tutaj pobudek to tak wyszło, czy to jest po prostu brak jakiegoś pomyślunku, ale no tak się nie powinno po prostu robić, bo to nie jest wina ofiary tego, że jest ofiarą, zwłaszcza tak brutalnego mordu, tylko dlatego, że mieli czelność tutaj wymagać od Zakrzewskich tego, by płacili podatki, które płacić przecież muszą. Na szczęście się tu wszystko wyjaśniło i to jest sprawa, gdzie nie mamy ingerencji szpitala psychiatrycznego, jak mieliśmy w sprawach przedstawionych przeze mnie wcześniej, że szpital w Morawicy tutaj robił po prostu błędy. Tutaj mamy za to co innego, ochronę skorumpowanego sędziego. I w zasadzie dalej kontynuujemy ten temat, że gdyby nie błędy władzy, tutaj błędy władzy szpitalnej, czy teraz nawet sędziowskiej, to do takich zbrodni by nie dochodziło. Albo przynajmniej byłyby od razu szybko wyjaśnione.
Gdyby szpital psychiatryczny zaopiekował się stolarzem, nie ukrzyżowałby on swojego sąsiada. Gdyby szpital psychiatryczny nie kłamał w sprawie yy, z Ostrowca, policja nie szukałaby, kurde, yy, niewiadomego sprawcy, którego tak naprawdę wytypowali zaraz na początku. Trafili na mordercę, <laughs> tylko przez to żelazne alibi no, nie mogli nic z tym zrobić. Także to tyle z mojej strony. Tragedia straszna. Chociaż co prawda do tej pory w Rzepinie żyje rodzina i Zakrzewskich, i Lipów, ale skutecznie unikają oni jakichkolwiek tutaj kontaktów z mediami. Oni, myślę, że całą tą tragedię, pomimo upływu tylu lat, przecież przeżywają po dziś dzień. Aha, a ten sędzia skorumpowany został później skazany na cztery lata pozbawienia wolności. No, także jego też tam dopadli, chociaż no wyroku mu za wysokiego nie dali.